To miejsce jest jak, jak dom.
Myślę, że tutaj czuje się taki spokój wewnętrzny i jest bardzo taka radość w nas, taka, tutaj się tak wszyscy się uśmiechają, wszyscy są pełni radości.
To nie jest tylko tak, że przychodzisz i jest nudna modlitwa, nudne pieśni. To tak nie wygląda, to jest taki naprawdę dobry czas z Bogiem.
Tu po części poczułam Chrystusa i dlatego tak często chcę tu wracać.
Przyjechaliście na obóz do Marylina, bo wiecie, jak bardzo w dzisiejszym świecie można być w błocie, w kajdanach, w niewoli. Ja myślę, że wy tu jesteście, bo chcecie być po prostu wyzwoleni.
To, co naprawdę nas uzdrawia, to jest duchowa wolność. To jest to, że Bóg zdejmuje z nas przekleństwo pokoleń. On naprawia nas tam, gdzie sami nie jesteśmy się w stanie naprawić.
Pan Bóg w moje serce wkłada taką ufność, że gdziekolwiek nie pójdę, wiem, że Pan Bóg będzie mnie tam chciał.
Miłość jest tylko w Chrystusie. Można robić różne rzeczy, to będą jakieś tam puste uczynki, a miłość jest w Chrystusie, a my mamy po prostu polewać ludzi miłością.
Odwracaj się plecami do tego, co złe.
I nigdy nie będzie tak, że ktoś nam wyrzuci, bo jesteśmy inni. Bo tutaj zawsze znajdziesz osobę, która chce ci pomóc.
Czuć Ducha Świętego po prostu najbardziej w uwielbieniu, jak każdy śpiewa, to jest po prostu coś nie do opisania. I jak rozmawiam z ludźmi, jest każdy wierzący i mają fajne historie do tego, jak się nawrócili. I no bardzo fajnie mi się z ludźmi tutaj rozmawia, koleguje.
A tu naprawdę mogłam e, poczuć tą atmosferę, taką bardzo cudowną atmosferę i mogę, i bardzo się cieszę, że mogę uczestniczyć w tym obozie. Jak mam być szczera, to nie za bardzo chciałam tu być, ale teraz e, mogłabym tu zostać jak najdłużej.
Bardzo mi się tutaj spodobało, naprawdę to jest taki mój najważniejszy obóz i ten obóz naprawdę na przykład ze mną robi cuda.
I po prostu jestem zachwycona oglądaniem tych wszystkich ludzi i możliwością jakby tak strasznie kocham mówić o Chrystusie i się cieszę, że po prostu są tutaj młodzi ludzie w wierze, do których można jakby przychodzić i, i też mówić, a z drugiej strony łapać też ich perspektywę i też się zarażać tą, tą świeżą wiarą.
I wierzę, że każdy z Was ma prawo odnaleźć siebie. Jeżeli dzisiaj jest czas, to nie, nie wahajcie się poprosić Boga o pomoc. To jest dobry, zawsze jest dobry moment, żeby powiedzieć: Boże, nie wiem, gdzie jestem, nie wiem, kim jestem, ale pokaż mi, czy na pewno jestem w dobrym miejscu mojego życia.